LEGO Super Heroes 76039. Ostateczne starcie Ant-Mana. Przeznaczony dla osób w wieku 6-12 lat. W zestawie znajdziemy trzy minifigurki wraz z wyposażeniem i bronią. To Ant-Man, Hank Pym oraz Yellow Jacket. Pojazd Ant-Mana, którym jest latająca, ogromna mrówka o wymiarach 7 cm wysokość, 25 cm długość, 9 cm szerokość. A do tego ma ogromne skrzydła, ruchome stawy, miejsce dla jednej minifigurki, szczypce. Katapulta ma wymiary 4 cm wysokość, 7 cm szerokość, 6 cm głębokość. Jest zbudowana z dwóch elementów. Dodatkowo mamy tu także dwie mrówki. Bronie w zestawie to m.in. dwie strzelby Yellow Jacka. Zestaw składa się ze 195 elementów. Jeżeli chcesz wziąć udział w ogromnej bitwie, niemniej jednak w świecie mikro, to dzięki małemu, ale super silnemu Ant-Manowi będzie to możliwe. Posadź tego superbohatera na grzbiecie ogromnej, latającej mrówki, potem strzelaj celnie pociskami zamontowanymi w skrzydlach. Potem strzelaj celnie pociskami zamontowanymi w skrzydłach. Musisz być jednak bardzo ostrożny, bo Yellow Jacket uruchamia swoją katapultę, by strącić Ant-Mana z pojazdu i go unicestwić. Nie daj się temu. Wyląduj na spokojnej polanie i użyj swoich talentów, by pokonać Yellow Jacka. Trzeba to zrobić, nim będzie za późno, a łobuza pochwyć swoje szczypce, zamontowane na ogromnej mrówce. Jak zakończyć ta historia, to zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest twoja wyobraźnia.